<laughs> Jest Y Z, cieszysz się, nie? Ja też się cieszę. Cześć, witajcie po długiej przerwie. Już wam tłumaczę, czym spowodowaną. Wynosiłem, sprzątałem komórkę i taką starą szafę i tam się okazało, że na jednej z półek była taka luksfera, ciężka, szklana. Spadła mi na pisz, rozcięła na tyle mocno, że nie miałem jak jeździć, włożyć buta, żeby mi te szwy nie popuszczały. Więc kilka dni było przerwy. Ale szwy już pościągane, wszystko ładnie się pogoiło, pozrastało. Muszę sobie sprzęgło podciągnąć, bo już mi łapie na samej końcówce. Od zawodów w Siedlęcinie aż strach liczyć, jak ostatnio mało jeździłem. W niedzielę, tydzień temu byłem na treningu, z chłopakami pojeździliśmy. No i w zasadzie od tych zawodów to tylko raz się przejechałem na Y Z, a jutro są zawody w Ziębicach. No ale postanowienie mam takie, że będę jeździł w jak największej ilości zawodów. Doświadczenie trzeba zdobywać, mało trenowałem, no ale trudno. Widziałem na Facebooku, że chłopaki, ekipa z Ziębic bardzo fajnie pomodyfikowała i pozmieniała, dużo elementów nowych wprowadziła na torze. Więc jazda tam będzie samą przyjemnością. Więc jutro będzie trening na zawodach w Ziębicach. Dwie godziny wycisku po sporej przerwie. No i dobrze. I dobrze, jeździć trzeba. Spokojnie, bez napalania się. No i mam nadzieję, że naprawdę będzie spokojnie, a nie tak jak było w Siedlęcinie. Bardziej z głową, więcej myśleć, mniej się wywracać. Rozpisałem sobie, jakie błędy popełniłem w Siedlęcinie i czego chciałbym uniknąć w Ziębicach. Więc strój, ochraniacze, buty, wszystko trzeba przeczyścić. Y Z delikatnie przeserwisować, ale nie ma co tu dużo robić, bo wszystko jest porobione. Tylko sobie to sprzęgło podciągnę. Zmienię filtr, już mam tam wymyty, więc tylko podmienię, wyczyszczę, nasmaruję łańcuch. No i umyję Y Z. Sprawdzę, czy tutaj się po ostatnim treningu nic nie wydarzyło. Oponki założone. Miękki mitas, więc bardzo dobrze, bo tam pewnie w lesie i na tych odcinkach trasy poza torem będzie mokro, więc akurat z oponami dopasowałem wszystko dobrze. Zatankujemy Y Z do pełna. Piątkę wezmę ze sobą, żeby zatankować w trakcie wyścigu. Taka ciekawostka, w Siedlęcinie nie tankowałem w trakcie jazdy dwugodzinnej i dosłownie jak spuściłem, chciałem zobaczyć, ile mi w baku zostało, to też miałem dużo szczęścia, bo no ze setkę, dwie setki może zostało benzyny, więc to jest Strasznie mało. Kawałek dalej długość toru i mogłoby mi braknąć, więc no full crossem dwieście pięćdziesiąt na zawodach cross country, mając seryjny bak, trzeba zrobić tankowanie. Do Y Z jest też fajny bak powiększony bodajże o dwa albo o dwa i pół litra, taki przeźroczysty cross country. Wszystko pod te same owiewki, on koło tysiaka kosztuje, ale bardzo fajna rzecz. Filtr powietrza wymienimy. Mam wyczyszczony, przygotowany. Ten jest w całkiem niezłym stanie jeszcze, bo w Siedlęcinie się tak dużo nie kurzyło, ale jakiś tutaj jakiegoś brudu już złapał, więc trzeba wymienić. To mocowanie jest rewelacyjne. trzy minuty i Y Z spakowana. Jeszcze muszę sobie zrobić tutaj jakiś uchwyt, żeby mocować najazd. I tutaj dwa profile, bo czasami jak jadę po dziurach, to koło mi ucieka. A tak to świetne mocowanie. Szybkie przede wszystkim. Y Z sobie stabilnie stoi. I tutaj jeszcze trzeba podłożyć gumę, bo jest delikatny luz. Z tej strony była, ale mi wypadła. dwudziesta druga, Y Z ledwo widać, ale chyba wszystko dopięte, spakowane i jutro można jechać. Powiem wam, że pogodzić pracę, rodzinę, ząbkującą pole i jeszcze jakieś prywatne rzeczy z jazdą na motocyklu. Teraz mam taki czas, że no trzeba być jakimś ninja. No ale to kontuzja spowodowała to, że nie jeździłem przez ostatnie dni. Ta rozcięta noga. A co, jak będzie brakowało czasu, to najwyżej nie będę spał. Jeździć, trenować trzeba, nieważne w jakim etapie życia się jest. Na motocykl trzeba zawsze jakiś czas znaleźć, bo inaczej to można zwariować. Dobra, chyba wszystko ogarnięte. Idę spać. I jutro jazda. No i nasuwa się jeszcze takie pytanie, czy na koniec, czy warto startować w zawodach bez treningu, bez przygotowania? No moim zdaniem oczywiście, że warto. Gdyż to ma to przede wszystkim cieszyć. To zawody ipone Cross Country Series to głównie amatorzy jeżdżą, tam jest kilku takich zawodników, co cisną regularnie w zawodach, reszta to amatorzy, tak jak ja. Za dowodowcem już raczej nie będę, więc ma to przede wszystkim cieszyć. No i mnie to cieszy. Cieszy mnie to, że będę po prostu mógł sobie pojeździć po nowym terenie, porządnie się zmęczyć i Zrobić dobry trening. Dobra, idę spać.